W 1965 roku kobieta podeszła do krawędzi klifu w Sydney, gotowa zakończyć swoje życie. Ale w tym momencie usłyszała głos nieznajomego, który zapytał, czy chciałabyś filiżankę herbaty? To wydawała się dziwna propozycja, ale kobieta czuła, że nie ma już nic, dlaczego warto żyć. Więc czemu nie? Nie wiedziała jeszcze, że właśnie spotkała Dona Ritchiego, znanego jako anioł z klifu. Po przeprowadzce naprzeciwko klifu w 1964 roku Don odkrył, że popularne miejsce nie było odwiedzane tylko dla widoków. Po tym, jak był świadkiem samobójstwa, postanowił, że nigdy nie pozwoli, aby to się powtórzyło. Od tej pory, gdy tylko zauważył kogoś zbliżającego się za bardzo do krawędzi, starał się podejść, zaprosić do siebie, zaproponować filiżankę herbaty lub piwa i wysłuchać ich historii. Większość czasu ta cicha, pełna ciepła metoda działała, ale jeśli nie, ryzykował własne życie, trzymając ich i ratując przed upadkiem. Przez swoje 86 lat Don uratował ponad 160 osób. Jeśli nie obserwujesz Fortitudo Mentis, pewnie już nas nigdy nie zobaczysz. Ale jeśli tak, gratulacje, rozwijasz się każdego dnia.